Trwa program Bezpieczny Biznes. Wracamy już do Państwa z kolejnymi tematami. Pandemia przyspiesza transformację technologiczną tradycyjnego handlu. Sztuczna inteligencja pomaga zrobić zakupy, a mobilne kasy samoobsługowe automatycznie pobiorą płatności. Handel się zmienia, a w czasie pandemii skupia swoją uwagę także na kwestiach bezpieczeństwa. O tym mówił w czasie Warsaw Security Summit 2020 Mirosław Lukowski, ekspert do spraw bezpieczeństwa w handlu. Porozmawiamy o handlu, o kondycji, w jakiej znalazł się ten sektor polskiej gospodarki i o tym, jakie ma przed sobą perspektywy. Mirosław Lukowski jest z nami, ekspert do spraw bezpieczeństwa w handlu. No to jaka jest ta kondycja branży dzisiaj?
Jeśli chodzi o handel i handel detaliczny spożywczy, to kondycja jest bardzo dobra, pomimo tego, że wykorzystując okazję, przedstawiciele tej branży też próbują podpisać się pod tymi wszystkimi branżami, które dzisiaj cierpią z tego powodu. Wiemy doskonale, że ani pierwsza pandemia, ani drugi okres pandemii nie zamknęła sklepów spożywczych i nie zamknie, wręcz obroty wzrastają.
Robimy zapasy.
Ale tak. Także tutaj jeśli chodzi o handel detaliczny spożywczy, kondycja jest dobra. Jeśli chodzi o handel, sektor odzieżowy, sektor gospodarki RTV, AGD, no tutaj niestety wszyscy wstrzymaliśmy zakupy, nikt sobie nie pozwala na nowy telewizor, lodówkę czy kolejną odzież do szafy, z tego względu, że sami nie wiemy, jak będzie wyglądała nasza przyszłość.
Sektor odzieżowy.
A dodatkowo ten handel był jednak wstrzymany przez pół roku, praktycznie mieliśmy strasznie obniżone obroty. Także jeżeli mówimy o handlu detalicznym, to spożywka ma się dobrze.
Spożywka ma się dobrze, to spożywka będzie inwestować w takim razie w nowe rozwiązania związane z bezpieczeństwem, z analityką zaawansowaną, to czego dzisiaj teoretycznie, o czym się mówi, tak? O sprawdzaniu maseczek przez kamery, o weryfikacji liczby osób, które znajdują się na terenie sklepu. Czy to rzeczywiście działa i czy w to inwestycje będą dzisiaj szły?
Jest sporo zapytań właśnie z branży detalicznej spożywczej o przygotowanie takich rozwiązań, o ocenę takich rozwiązań, ale są to bardziej małe sieci, które widzą, że ograniczenie kosztów personelu, pracowników ochrony spowoduje wzrost ich rentowności. I to są inwestycje, które mają stricte przynieść tylko zysk. Dodatkowo sytuacja jest taka, że monitoring centralny zaczyna teraz bardzo dobrze żyć w tych sklepach. Jeśli chodzi o duże sieci detaliczne, inwestycji nie będzie. To są firmy, które trzymają gdzieś tam okryte środki przy orderach, bo też zdają sobie sprawę, że ten rok następny może być bardzo ciężki dla nich, więc tutaj inwestycje nie są wstrzymywane.
Kiedy do inwestycji wróci ten duży handel w takim razie? Jaka to jest perspektywa?
Myślę, że duży handel wróci za półtora roku do inwestycji. Myślę, że koniec roku 2020 i pierwsze półrocze 2021 będzie to jeszcze okres, kiedy wszyscy będą czekali na to, jak sprawa się rozwinie.
2019 pokazało, że nikt nie zaplanował nic na 2020. Teraz są jeszcze robione inwestycje, które były zaplanowane w 2018, toczą się swoim biegiem, chociaż są spowolnione, więc dopiero 2021, końcówka roku może przywrócić porządne, duże inwestycje w tej branży.
Po jakie rozwiązania wówczas będą sięgali? Bo rynek musi się na to przygotować, co będzie miało największą popularność, co będzie najczęstszym rozwiązaniem stosowanym w handlu.
Ja myślę, że w końcu branża cała handlowa spojrzy nowym okiem i nowe rozwiązania zautomatyzowania wszystkich procesów. Procesów, gdzie jest monitoring wizyjny, gdzie jest analiza wykorzystywana, analityka w kamerach. To, co do tej pory było odsuwane na bok, bo każdy liczył razy ilość sklepów, wymianę całego sprzętu, który jeszcze jest, nie oszukujmy się, przestarzały. Bardzo mało rozwiązań IP jest, które pozwalają na prawdziwą analizę. Myślę, że te rozwiązania teraz bardzo szybko wrócą do łask z tej prostej przyczyny, że to pozwala zaoszczędzić dużą ilość pracowników. Bardzo dużo zdarzeń może być analizowanych i tak jak przedstawiła cała branża handlowa, wszyscy integratorzy, to są rozwiązania, które nie tylko dotyczą security, ale dotyczą też analizy sprzedaży, mogą wspomóc marketing, mogą wspomóc sprzedaż, więc tutaj jak gdyby jest bardzo duża furtka, która się otworzy przed inwestycjami.
A czy są w takim razie rozwiązania, których dzisiaj na rynku nie ma, a o których branża już mówi, już myśli, potrzebujemy tego i musimy dzisiaj zacząć je opracowywać?
Myślę, że są rozwiązania już na rynku, może nie ma ich jeszcze w Polsce, ale jeśli chodzi o bezpieczeństwo, tu jest coś, co nam pokazała pandemia. Dzisiaj pracownik ochrony, pracownik sklepu dezynfekuje każdy koszyk oddzielnie, dezynfekuje wózek oddzielnie, ale jak widzimy w dyskontach klient odstawia jeden wózek, drugi klient go bierze, więc tutaj jak gdyby ten proces dezynfekacji, zachowania całej tej linii czystości jest zaburzony. Są rozwiązania na świecie wykorzystywane, które zautomatyzowały ten proces i myślę, że tutaj można spokojnie odciążyć pracownika ochrony, może on się zająć swoimi obowiązkami, a ten proces może być zautomatyzowany. I te rozwiązania już coraz bardziej zbliżają się do naszego kraju.
A jak kondycja polskiego handlu wygląda w takim razie na tle Europy i świata? Czy jesteśmy stosunkowo zieloną wyspą, którą zawsze byliśmy, czy jednak u nas jest gorzej?
Znaczy jesteśmy krajem, gdzie korporacje są wszystkie międzynarodowe, czyli jak gdyby odzwierciedleniem tego wszystkiego, co jest na świecie, jest też odzwierciedlenie tego, co się dzieje w Polsce. Chociaż niektóre oddziały polskie, jak analizujemy wyniki finansowe, mają dużo gorsze wyniki niż te światowe.
Czyli bywa, że gorzej.
Więc tutaj jest troszeczkę gorzej.
Epoka covidowa nie wiemy, jak długo będzie jeszcze trwała, jak długo żyć będziemy w obostrzeniach związanych z pandemią. Jak pan sądzi, jak to może długo potrwać? I nie pytam tutaj o perspektywę tego, kiedy będzie szczepienie, czy kiedy będziemy mogli już żyć swobodnie, ale o to, jak długo ślady po tym, co się wydarzyło, będą jeszcze widoczne bardzo głęboko w tej branży.
Myślę, że ślady będą bardzo długo widoczne, tym bardziej, że i świadomość się zmienia i klienta, zmienia się też powoli świadomość osób, które znajdują się po drugiej stronie, czyli osób zarządzających tym biznesem i perspektywy zamówień wszystkich, perspektywy ustalania priorytetów będą na pewno brały pod uwagę też bezpieczeństwo klientów. Myślę, że miną lata, zanim to zejdzie, jeżeli nie przyjdzie jakaś nowa pandemia, aczkolwiek wiemy dobrze, że przewidywaliśmy w sierpniu, że jak utrzymamy 300 zachorowań, będziemy szczęśliwi. Dzisiaj mamy 19 tysięcy i mamy dużo mniejsze restrykcje niż wtedy, gdy mieliśmy 300 zachorowań, więc jeżeli branża przetrwa, to świadomość tego, że może coś takiego wydarzyć się ponownie, zmusi jednak ich do tego, żeby stosunek do bezpieczeństwa był troszeczkę inny niż teraz jest.
A dźwignią wzrostu będzie e-handel? To on się będzie rozwijał najbardziej w najbliższych miesiącach, latach?
Będzie się rozwijał, ale rozwinie się do 50% maksymalnie w perspektywie 10 lat. Teraz mamy bardzo duży przyrost, szczególnie pierwsza fala pandemii pokazała, że może wzrosnąć, ale dziś są sieci, które zamykają swoją działalność, wycofując się z Polski, zamykają też sklepy swoje, które były tak naprawdę motorem ich działalności, więc w pewnym momencie klient zadecyduje, czy potrzebuje iść do tego sklepu stacjonarnego, czy wystarczy mu siedzenie w domu i komputer. Myślę, że nie chcielibyśmy spędzić całego czasu w domu.
Roboty i drony, to w nich pokładamy wielkie nadzieje na 2021 rok. Pozwolą zwiększyć wydajność fabryk i magazynów wielkopowierzchniowych, bo dzięki robotom szereg najbardziej powtarzalnych i uciążliwych czynności może zostać w pełni zautomatyzowany. Drony pomogą z kolei w szybszym transporcie na terenie zurbanizowanym.
Już w kwietniu 2020 roku prawie 40% firm deklarowało, że zmiany spowodowane pandemią przyspieszą proces automatyzacji i robotyzacji przedsiębiorstw. Autorzy badania EY wskazywali, że będzie to najlepszą tarczą antykryzysową. Inteligentne systemy w dużych i małych firmach pomagają w ograniczeniu osób potrzebnych na przykład w magazynach wielkopowierzchniowych. Cały system robotów może zwiększyć bezpieczeństwo nawet największych zakładów pracy.
Powstał tak naprawdę prototyp robota, który w sposób autonomiczny może przemieszczać się w takim dynamicznie zmiennym środowisku, czy to magazynu, czy jakiegoś zakładu produkcyjnego, między ludźmi, między wózkami widłowymi, między innymi jakimiś środkami transportu poziomego. Na podstawie przeprowadzonych testów, tak jak powiedziałem, pierwszych takich testowych implementacji tego systemu u klientów, no sporo się nauczyliśmy, tak więc te platformy, ten prototyp był modyfikowany, poprawiany.
optymalizowany, aż doszliśmy do konkretnego produktu.
Do procesów usprawniających pracę, w których człowiek wciąż pełni ważną rolę, ale może to robić na odległość, wykorzystywane są m.in. drony. Statki bezzałogowe sprawdzają się choćby w szybkim transporcie medycznym. Pierwsze pomyślne testy transportu osocza w Polsce przeprowadzono już pod koniec kwietnia. Nie ma wątpliwości, że ten segment nadal będzie rozwijał się w tempie niemal 40% rocznie.
Transport lotniczy jest najszybszym możliwym transportem, dlatego że daje się unikać wszelkiego rodzaju zakłóceń, jeśli chodzi o ruch uliczny. W związku z tym wydaje się, że bezzałogowe statki powietrzne byłyby najlepszą metodą transportu, czy to właśnie krwi, osocza, czy też próbek, które są pobierane w celu zdiagnozowania, czy dana osoba jest chora, czy też nie.
Nowe technologie wraz z nadejściem pandemii rozwijają się niemal rewolucyjnie. Naukowcy z uniwersytetów kalifornijskich uważają, że do wykrywania nawet najbardziej subtelnych wczesnych objawów koronawirusa może służyć specjalny pierścień. Ma on działać tak, jak inteligentne bransoletki monitorujące aktywność fizyczną czy sen. Wykrywają zmiany samopoczucia i pierwsze, nawet niewielkie zmiany stanu zdrowia: kaszel, wzrost temperatury czy osłabienie.
W świątecznym wydaniu programu Bezpieczny Biznes to już wszystko. Zapraszamy Państwa za tydzień, dokładnie w nowy rok. Do zobaczenia.